Dominika, to zadam Ci kilka pytań, no i proszę o szczerą odpowiedź oczywiście.
Jasne.
Skąd pomysł na wybór takich, a nie innych studiów?
Oczywiście. Od zawsze marzyłam o tym, żeby współpracować z dziećmi i żeby też ich wspomagać i w rozwoju, ale i też pomagać właśnie i bardziej tutaj w kontekście naukowym. I stąd mój pomysł właśnie, żeby rozpocząć studia podyplomowe, em, jeżeli chodzi tutaj o nauczanie dzieci w spektrum autyzmu. Wybrałam też tutaj z tego względu, że jestem osobą bardzo empatyczną i wiem doskonale, jak bardzo teraz aktualnie dzieci potrzebują właśnie takich nauczycieli. E, I też z drugiej strony, e, bardzo cieszę się też, że mogę właśnie takim dzieciom pomóc, em, wejść też w środowisko szkolne i też, e, dać im poczucie bezpieczeństwa.
A na rynku jest mnóstwo, mnóstwo uczelni, które proponują właśnie tego typu kierunki studiów. Dlaczego wybrałaś właśnie ten kierunek w Progresferze?
Oczywiście. Jestem tutaj też z polecenia, z polecenia mojej właśnie tutaj przyszłej teściowej, która jest też doskonałym pedagogiem, e, wykwalifikowanym nauczycielem i wiedziałam, że dobrze mnie pokieruje. E, I z racji tego, że, mm, e, poleciła mi tutaj Progresferę, to też również tutaj złożyłam moje dokumenty i cieszę się, że mogłam uczestniczyć właśnie tutaj w tych zajęciach i nabyć oczywiście dużą wiedzę.
A powiedz mi, czy miałaś jakieś wątpliwości przed rozpoczęciem studiów? Czy jest coś, czego się obawiałaś?
Tak, na pewno, oczywiście. E, Przede wszystkim obawiałam się tego, że, em, zajęcia mogą być prowadzone w sposób czytania prezentacji. Na szczęście <laughs> po pierwszych zajęciach już wiedziałam, że, e, absolutnie tak nie jest. E, Też, em, to, e, co było dla mnie tutaj najważniejsze, to też grono pedagogiczne, które było bardzo, e, wyszkolone w tym temacie i też, e, większość, e, pań prowadząca i też panów prowadzących zajęcia e, mieli do czynienia z dziećmi w spektrum, e, zarówno, e, w szkole, jak i też właśnie w swoim zaciszu domowym.
Co zyskałaś dzięki studiom w Progresferze?
Tak, dokładnie tak.
Mhm. A
To jest, em, to jest świetne właśnie też z tego względu, że wiedziałam, że mogę porozmawiać z osobami, które mają bardzo duże doświadczenie. Wiem, że mogłam się dzielić też moimi obawami, e, jakie miałam, e, i oczywiście zawsze dostawałam świetną odpowiedź, e, nie tylko i wyłącznie na zajęciach, ale i też po zajęciach, co dla mnie było, e, szczególnie ważne, m, abym mogła mieć też kontakt i wyjaśnić niektóre rzeczy, na przykład, których nie do końca rozumiałam.
Mhm. A jaką masz opinię na temat nietypowych zajęć, jakimi były superwizje?
Uważam, że one były jednym z lepszych zajęć, bo to były tak typowo praktyczne zajęcia, e, dzięki czemu mogłam też opracować przypadki, które ja spotkałam, em, czy też takie, które mi moi znajomi, czy moja rodzina, e, mogłam, mogłam przede wszystkim, e, zapytać się też o te rzeczy, m, które nie były poruszane, między innymi na zajęciach. Bardziej tutaj chodzi też o moją perspektywę taką uczuciową, indywidualną, też moje podejście do sytuacji. E, zawsze uzyskałam odpowiedź, mogłam też zadzwonić tutaj, e, do nauczyciela prowadzącego, którym byłaś ty, Moniko, i zawsze też dostawałam świetną odpowiedź. E, bardzo fajny klimat też z tego względu, że byliśmy wtedy tam, ja akurat miałam jeszcze dwie dodatkowo panie, które też dzieliły się swoją opinią, swoimi obawami, e, i też mogłam posłuchać, em, rozwiązań, mm, które były skierowane do nich.
Jakie dodatkowe korzyści poza nauką wyniosłaś ze wszystkich zajęć?
Na pewno też to, jak, jak być bardziej też empatyczną osobą, przede wszystkim nie tylko i wyłącznie w szkole, ale i też patrząc na zachowanie, tak, idąc gdzieś na ulicy, e, czy też patrząc na zachowanie tutaj w, w bliskim mi środowisku rodzinnym, e, czy też wśród znajomych, przyjaciół. E, dodatkowo poznałam, e, świetne osoby, które tak naprawdę, e, też dużo mnie nauczyły tego, jakie one mają postrzeżenia, też zmieniło to troszeczkę moje myślenie, mój kierunek. Em, myślę, że głównie to te rzeczy. Mhm.
Że jak byłaś na studiach, to jeszcze nie pracowałaś w zawodzie. I wiem, że otworzyła się przed tobą szansa.
Nie, nie pracowałam. Dokładnie tak.
Chciałabyś o tym kilka słów powiedzieć?
A oczywiście, otworzyła się też przede mną szansa, ponieważ od września będę nauczycielem współorganizującym w jednej ze szkół podstawowych w moim mieście, z czego bardzo się cieszę, e, ponieważ od zawsze marzyłam, aby być nauczycielem i w końcu to marzenie się spełni. Już dosyć niedługo, bo za, nie, no za półtorej miesiąca. <laughs> Więc się bardzo cieszę, że, e, dzięki Progresferze oraz tutaj studiach tych podyplomowych, e, mam otwartą furtkę, otwartą ścieżkę i mogę rozpocząć w końcu, e, pracę w tym zawodzie, w którym od zawsze chciałam być.
Co chciałabyś przekazać osobom, które myślą o rozpoczęciu studiów i wahają się, czy wybrać studia z Progresferą, czy nie?
Na pewno to, że nie warto się wahać, po prostu najlepiej spróbować, bo gdy człowiek nie spróbuje, nie będzie wiedział, czy to, czy te studia, tak, czy ta praca jest dla niego. E, jeżeli jesteś osobą, która nie ma nigdy doświadczenia, to ja jestem tutaj idealnym przykładem, że ja również nie miałam doświadczenia jako nauczyciel współorganizujący kształcenie, e, i dzięki temu wiem, że, e, byłam wśród doskonałych osób, które dobrze mnie przygotowały do rozpoczęcia zawodów i dokład-, i dodatkowo też chciałabym powiedzieć, że, e, to jest naprawdę świetna decyzja i myślę, że jeszcze raz bym ją powtórzyła.
Bardzo Ci dziękuję.